Dlatego będziemy musieli zagrać to inaczej. Mamy tylko Rudek.
Łuk, ja.
Kurwa. Dobra. Wszyscy jak jeden mąż pierdolniemy sobie tędy. I tutaj się rozdzielimy. Trzy pierwsze sporty wjeżdżają pod górkę, reszta zapierdala tutaj drogą dalej w stronę kapa.
A Fałka i ten, druga Fałka i Helka?
Yy, druga V. Ja tą fałką z tymi pierwszymi trzema sportami wjeżdżam pod górę. Druga fałka i reszta sportów razem z Hellcatami i Rudym tędy.
No w końcu ktoś o, o mnie wspomniał tej, bo już nie wiedziałem, co mam robić.
<laughs> Stać na kapie, aż...
Biedny Rudy. Biedny Rudy czekał na zbawienie.
Ile tam mamy procent na tą wygraną?
Nieważne.
No, wtedy mieliśmy siedem, teraz mamy siedemnaście.
Ua.
Myśmy
E, tam i tak wygramy.
L F T.
rozpierdolili kiedyś, myśmy wtedy rozpierdolili y, trzy walki, co mieliśmy po pięć procent y, do wygranej.
Ten klan ma jedną prowincję.
No.
Jeszcze wygraliśmy z gościem, który prowadzi przez dwa lata kurwa zeszyt A cztery z rozstawieniami różnych czołgów.
No i mi zostało mu tylko siedem tych, siedem stron do zapisania.
Potem przyszedł do nas na... Ale słuchajcie, słuchajcie, poszedł, przyszedł do nas na kompanię, powiedział nam, że dobrze zagraliśmy, podziękował i pożyczył nam szczęścia. I to jest kurwa klasa.
No, to jest naprawdę duży, duża doza klasa.
Ale słuchaj, chciałoby ci się siedzieć, kurna, każdą grę przez dwa lata, co grałeś, na cztery w zeszycie, każdą bitwę opisaną, jak rozjechana była.
Druga fałka, druga fałka. Tędy miałeś jechać.
Seksimonia, Albercik i Artek jadą tutaj na mordownię.
A to już chuj, jak wszyscy podjeżdżacie, to jedziemy wszyscy.
Jadę, jestem tu.
Dobra, już mam jednego.
Jak wszyscy podjeżdżacie, to się wpierdalamy wszyscy tędy.
Tak, zostałem jeden sam.
To się podzieliliśmy.
Ej, ej, no.
Albercik, no
E, ktoś u nas został
To był, on
posłuchaj.
i tam jakiś medgos.
był na hita. On był na hita, no kurde.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. No a ty Rudy im tam rób dupę.
Dobra, ładnie idzie.
Dupę bierzcie im tam. Na hita tam jest jeden.
Ja się nie wychylę, bo strzały i nie
czterdzieści dwa procent. Pięknie. Ten, co się wystrzelił y, y, do tyłu i załadowany wjeżdża.
No rozkurwaj. Tak.
I fajnie po mnie. Dzięki, stary. No. Helkat, brawo dla ciebie.
Sorry.
Mojem...
Y,
Składam honor.
O.
pyka, on się, on się wystrzelił, wystrzelił się.
Przejdzie. Jechać, jechać na niego.
Arta czy coś, nie, Hellcat mi w dupę strzela.
A co to tam zostało na nas zaczęło?
siedem procent zostało, panowie.
To już jest ugrane.
Mimo że u nich są tylko trzy hel... Nie, mimo że u nich są tylko trzy Hellcaty, to i tak mamy pięćdziesiąt siedem procent na wygraną.
Znaczy nie, bo tam u nas na kapie są.
Tak.
Dwa.
Pierdalajcie się na kapa od razu tymi sportami.
Karaś, co ty robisz? Nie obracaj wieży, zniszczy cię. Mówiłem. Jeszcze to przegramy.
Dobra, spoko.
No a co mamy pozrapać? Musimy, muszę zmienić.
No mogłeś strzelić.
Tak, kurwa, strzelić jak przeładowywałem.
Będzie ktoś dekapował, czy nie?
No kurwa jedziemy tam. Tylko niech sobie wiadomo ci trzej na kapa, nie? Pierdolniemy się przez kurwa najprostszą szybką drogą.
Bo oni w trójkę kapują.
No we trzech kapują. Monia tam się cofa już. Próbuj dekapować coś.
Kur, przejebie.
Ja już dawno tam grzeję.
Kurde. To tak ładnie było.
No, no to jednak dobrze, że w, że w tym, na, dobrze, że na kapie zostałem. Nie późno poczekaj.
Co ty, nie ma chuja, żebym zajechał.
No ładnie nas załatwili.
O, wróć.
A co najśmieszniejsze, wyszedłem do przodu.
To jest plus dla was panowie, bośmy im kurwa wszystkie sporty pocisnęli.